Dzień dobry, właśnie minęła godzina 9. Godzina 9 30 października 2024 roku, a dzisiaj zapraszam Was na live spontan. Totalnie spontaniczny live, nieplanowany, nikt o tym nie wiedział, ale wskakujcie, kochani, na tego live'a, ponieważ ja mam dzisiaj absolutnie fantastycznych gości. Wspominałam o nich już wcześniej, w piątek, ponieważ są warci tego, żeby o nich mówić, ponieważ robią rzecz całkowicie niesamowitą. Mam tutaj jako gości 5 AM Heroes, czyli Gosia, Kacper i Adam. Witam Was bardzo serdecznie, kochani.
Witamy, witamy.
Witamy, witamy.
<laughs>
Cześć. Przede wszystkim muszę Was zapytać, kim Wy jesteście i co Wy robicie? Jesteście Polakami mieszkającymi w Warrington, w Wielkiej Brytanii. Czym się zajmujecie, Gosia, na co dzień?
Na co dzień ja jestem kosmetologiem. Pracuję w gabinecie kosmetycznym, zajmuję się problemami skórnymi i produkcją naturalnych kosmetyków, a w wolnym czasie piszę książki.
Kacper?
No, my ogólnie oboje jesteśmy budowlańcami. Mieliśmy swoją firmę budowlaną w Warrington. We dwójkę tam z tatą robiliśmy właśnie na budowie i jedziemy tam pomóc właśnie, będziemy przy budowlance pracować też. <laughs>
No właśnie, bo jeszcze nie dodałam tego, że jesteście rodzeństwem, czyli Gosia, starsza siostra, a chłopaki, bliźniaki, trójka rodzeństwa. I wy wyruszyliście, strzelił wam do głowy taki spontaniczny pomysł. Wyruszyliście z Wielkiej Brytanii w podróż do Polski na rowerach. Opowiedzcie mi, dlaczego tak jest? Dlaczego tak postanowiliście porzucić swoje życie, porzucić swoją pracę i jechać do Polski na rowerze, żeby pomagać?
Adam, twój pomysł może? <laughs>
No po prostu stała się rzecz, gdzie w Polsce, gdzie po prostu ludzie potrzebują pomocy. No i tak naprawdę tak, po powodzi i tak naprawdę no tam ludzie starsi są, na wioskach mieszkają i oni no nie będą mieli już tyle czasu na odbudowanie swojego życia, majątku, wszystkiego, nie będą mieli tyle czasu co my, to my poświęciliśmy troszeczkę swojego czasu po prostu, żeby pomóc ludziom, bo my będziemy mieli czas jeszcze w życiu, żeby odbudować swoje życia, swoje życia.
Po powodzi.
No, są ludzie, którzy no, kończy im się ten czas, powiedzmy, no nie mają tyle tego czasu, co my i po prostu chcieliśmy pomóc.
Czyli po prostu z takiego odruchu serca postanowiliście, że weźmiecie to swoje młode życie, te swoje silne ręce, ten swój zapał, entuzjazm i pojedziecie na rowerze do Polski po to, żeby docelowo dotrzeć do terenów zalanych i pomóc tym najbiedniejszym, najstarszym, najbardziej bezbronnym po prostu swoim czasem, swoimi rękami, swoimi umiejętnościami.
To jest, czy dobrze to podsumowuję?
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
I też właśnie postanowiliśmy jechać rowerami po to, żeby zrobić trochę głośniej o tej akcji, żeby pokazać, że ci powodzianie nadal potrzebują pomocy, żeby pokazać przede wszystkim im, że oni nie są sami, że mimo kilometrów, które nas dzielą, my jesteśmy z nimi i widzimy, jaka ich tragedia spotkała.
No dobrze. Gosia, to jest świetne, bo wiesz jak to jest, w pierwszych dwóch tygodniach, w pierwszym tygodniu wszyscy chcieli pomóc, a teraz już tak trochę to się rozmyło, natomiast tam pomoc będzie potrzebna jeszcze wiele, wiele miesięcy, więc wy już na tą taką, kiedy już wszyscy troszeczkę zapomnieli, wszyscy przeszli do porządku dziennego, wy wyruszyliście w podróż, żeby swoimi młodymi rękami im pomóc.
Tak. Właśnie. Dokładnie.
No dobrze, no to teraz zapytam, czy wy jesteście doświadczonymi rowerzystami? Czy wy jeździcie na rowerach od zawsze i taki pomysł wam wpadł, czy jak to jest?
My ogólnie rowerami ostatni raz przed podróżą jeździliśmy lata temu. <laughs> No ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem na rowerze. Kupiliśmy te rowery w sumie to może z parę dni przed wyjazdem, po prostu Adaś wpadł na pomysł, powiedział nam o tym pomyśle, powiedzieliśmy jedziemy, kupiliśmy rowery, wsiedliśmy na rowery i po prostu jechaliśmy.
Kupiliśmy rowery z Facebooka używane jeszcze i mieliśmy trochę przygód, bo nam się te rowery po drodze psuły, bo nawet nie wiedzieliśmy, jak sprawdzić, czy one są sprawne, czy nie. Po prostu wsiedliśmy i pojechaliśmy.
Tak. Adam nawet sprzedał swój samochód, żeby kupić rower.
<laughs> I już w pierwszy dzień mieliśmy przygodę pierwszą z rowerem, bo w moim rowerze, bo miałem małe pedały miałem zamontowane na rower i chciałem wymienić na większe i nie wiedzieliśmy, że są dwa różne gwinty, lewy i prawy, i próbowaliśmy lewy pedał wkręcić do prawego i niestety zepsuliśmy cały gwint i musieliśmy wymienić calutkie nogi od pedałów, cały łańcuch, całe wszyściutko i to już w pierwszy dzień musieliśmy zrobić.
Tak, ale też już właśnie pierwszego dnia napotkaliśmy fantastycznych ludzi na swojej drodze, bo zatrzymaliśmy się z tym zepsutym rowerem i nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić, więc zaczęliśmy machać po prostu na stopa. <laughs> I zatrzymał się pan akurat z taką przyczepką i zabrał Kacpra i zawiózł Kacpra razem z rowerem właśnie do sklepu rowerowego.
Czyli wygląda na to, że mimo tego odruchu serca, mimo tego waszego niedoświadczenia, tej młodzieńczej naiwności, spotkaliście na swojej drodze ludzi, którzy okazali wam serce, docenili to, co robicie i pomogli wam. Powiedzcie nam trochę o tym, kto poruszył wasze serce, kto wam pomógł bezinteresownie na tej trasie.
Bardzo dużo ludzi nam pomaga, cały czas, cały czas.
No, na przykład najbardziej takie, co mnie dotknęło, to jak byliśmy jeszcze w Anglii, W mieście obok Byfield, jak to było?
Aylesbury.
Aylesbury w Anglii i bardzo padał deszcz i weszliśmy do pubu, żeby podładować telefony i przyszedł do nas starszy pan i się spytał, co robimy, że czemu rowery stoją na deszczu, czemu wszystko, że wszystko nam moknie, żebyśmy rowery dali do środka. No i opowiedzieliśmy mu, co robimy i mówi do nas: chcecie piwo? My mówimy: nie, bo że nie pijemy. Mówi: to kawę chociaż chcecie? I kupili nam kawę, zaprosili nas do stolika i potem chwilę pogadaliśmy i zaprosili nas do nas do domu, żebyśmy u nich spali, zamówili nam jedzenie, no i ugościli nas u siebie w domu.
Wszystkie rzeczy nam wysuszyli.
Tak, plus jeszcze po drodze wysłali nam pieniążki na następny nocleg.
I piszą do nas cały czas.
No to wspaniale. No właśnie, no bo chcę powiedzieć, że nie dość, że wy jedziecie na tych rowerach, przejeżdżacie dziennie pomiędzy 60 a nawet 100 kilometrów trasy dziennie, to jeszcze musicie dbać o swoje własne posiłki, musicie te posiłki kupić, ugotować, ale również musicie zadbać o swój własny nocleg, czyli plan był chyba na początku taki, że po prostu rozbijacie namiot i jak już dojedziecie tacy zmęczeni po tej trasie, to jeszcze musicie rozładować namiot i nieważne, czy pada, czy wieje, czy jest zimno, to jeszcze na dodatek śpicie w namiocie. Jak to jest?
Tak. Też śpimy, bardzo często śpimy w namiocie. I tak jak mówisz, Olu, nieważne czy pada, czy nie pada, ostatnio też mieliśmy całą nockę taką, gdzie po prostu lało.
Zalało nas.
Tak, zalało nas, ten materac, co nam pływał tak naprawdę w tym namiocie.
A w sadzie.
Tak, w jakimś sadzie się rozstawiliśmy. No, byliśmy cali mokrzy, przemoknięci, ale nawet raz mieliśmy nockę w samochodzie, spaliśmy. Tutaj chłopaków kolega w Holandii udostępnił nam swój samochód, więc złożyliśmy tylko siedzenia i spaliśmy też w samochodzie.
Niesamowite, no bo to jest naprawdę ciężko, bo rzeczywiście jak się wyjechało, a szczególnie wiecie jak to jest, ci pomagacze, którzy zazwyczaj sobie robią bardzo dużo zdjęć podczas pomagania, a potem wracają do ciepłego domu, do ciepłych kapci i jadą z tego pomagania luksusowym samochodem, to wy po tym pomaganiu, po tej jeździe tak naprawdę jeszcze macie przeszkody w postaci właśnie tego noclegu, który, no powiem wam szczerze, przeraża, bo zimno, ciemno i do domu daleko. W waszym przypadku absolutnie prawdziwe słowa. Gdzie wy teraz jesteście fizycznie? Bo widzę, że jesteście w jakimś miejscu, w jakimś garażu. I w jakim miejscu na świecie, na kuli ziemskiej jesteście?
Jesteśmy aktualnie w okolicach Wittenberge w Niemczech. Jesteśmy tutaj
Pokażemy to.
Czy nie wiem, czy słuchacze widzą, tutaj jest taka czerwona kropeczka, tutaj jest taka czerwona kropeczka Wittenberga, czyli jesteście, tu jest Anglia, tu jesteście wy, o tu, a Polska jest tu, do granicy Polski jeszcze ja przybliżę może, do granicy Polski zostało wam jeszcze, no trochę wam zostało, czyli tutaj zagubieni na tej mapie jesteście gdzieś. Ile kilometrów przejechaliście już i ile wam jeszcze zostało? Bo wiem, że jedziecie do Koszalina.
Przejechaliśmy na trasie, przejechaliśmy już około 1400 kilometrów, ale ogólnie to 1500, tak, przejechaliśmy 1500, ale ogólnie z dojazdami do noclegów, z szukaniem miejsca na rozbicie namiotu, z szukaniem sklepów, żeby kupić wodę, no na pewno około 2000 przejechaliśmy już na 100%.
W linii prostej.
Zostało nam jeszcze około 350-400 kilometrów do Koszalina, nie jestem pewien, jeszcze nie sprawdzałem dzisiaj. Do Koszalina nam zostało, do granicy nam zostało około 250 kilometrów. No, w niedzielę na pewno już będziemy w Koszalinie i stamtąd wyruszamy dalej na Dolny Śląsk. Też będziemy możliwe, że jechać rowerami i jedziemy tam właśnie dalej w podróż.
Wow. Czyli 250 kilometrów do granicy, 350 do Koszalina, czyli kiedy będziecie przekraczać granicę Polski? Piątek?
Piątek, sobota.
W piątek, w piątek.
Piątek. To niesamowite. Mam nadzieję, że macie paszporty przy sobie, że nie zapomnieliście.
Mamy.
Tak, tak, tak. <laughs>
Czyli jedziecie do Koszalina. W Koszalinie to wasze miasto rodzinne. Rozumiem, że czeka na was rodzina, że tam się ogrzejecie, wypoczniecie, najecie. I kiedy skończy się ta potężna, niewiarygodna podróż przez Europę, to dla was ta podróż tak naprawdę dopiero się zaczyna. Tak jak powiedziałeś, Kacper, najpewniej rowerami, a jeżeli nie, to jakoś inaczej.
Tak.
Jedziecie gdzie dokładnie i co będziecie robić?
Jedziemy docelowo do Lądek Zdrój i tam wybierzemy jedną albo dwie rodziny, którym będziemy pomagać właśnie w remontach, w sprzątaniu. Tak naprawdę dopiero na miejscu okaże się, jakiej pomocy oni będą tam potrzebować i właśnie tym rodzinom przekażemy cały dochód, który zbierzemy na zbiórce.
Ale zbiórka zbiórką, bo macie swoją zbiórkę również. Natomiast to, że wasze ręce do pracy tam będą, to są trzy zdrowe osoby, które już przejechały całą Europę, więc absolutnie mają energię i siłę, żeby pomagać.
Tak.
Kochani, jest to niewiarygodne. Powiedzcie mi jeszcze, co sprawiło wam trudność? Z czym mieliście problem i co było najtrudniejsze do tej pory w tej podróży?
Chyba jazda po ciemku, nie?
No jak na przykład jesteśmy na jakiejś wiosce, no i po prostu pomiędzy dużymi miastami, a 50 kilometrów do jednego miasta, 50 do drugiego, nogi już wyczerpane i ciemno się robi i nie wiemy, co robić.
Lampki się rozładowują i wtedy musimy szybko szukać jakiegoś miejsca, żeby rozbić namiot, żeby jeszcze bateria w lampkach wystarczyła, żeby rozbić ten namiot, właśnie coś zjeść. No.
Albo jak wymienimy oponę w jednym rowerze, przejedziemy 10 minut i dętka w drugiej oponie i już ponad 10 dętek wymieniliśmy.
Więcej, 15.
Na bliżej 15.
Dla mnie najgorsze było to, kiedy byliśmy w Anglii i były właśnie takie duże ulewy i jechaliśmy tak, jak prowadziła nas nawigacja, i dojechaliśmy do miejsca, gdzie była zupełnie zalana droga właśnie, rzeka się wylała.
Rzeka się wylała.
I nie wiedzieliśmy, czy iść, przejechać przez tą wodę, czy wrócić. Jeżeli byśmy zawrócili, to mielibyśmy do tyłu 10 kilometrów, więc postanowiliśmy przejechać tą rzekę. Tak naprawdę nie wiedzieliśmy, jak głęboko tam jest. Co zrobić? Kasper pierwszy przejechał tym rowerem. Okazało się, że wody jest do kolan. Ja bałam się jechać rowerem po tej wodzie, więc ściągnęłam buty, ściągnęłam skarpetki, po prostu przeszłam tą wodę. I no kawałek było po tym.
Najgorsze było, że ta droga prowadziła tak prosto i był zakręt w lewo, czyli my nie wiedzieliśmy, co nas tam czeka.
Kiedy to się kończy w ogóle.
Było po prostu widać wodę i my mieliśmy na myśli tak, z 10 kilometrów do tyłu albo jechać prosto. I po prostu pojechaliśmy prosto tą drogą. No i tak z 50 metrów mieliśmy wodę pod kolana, ale przejechaliśmy i nadrobiliśmy 10 kilometrów.
Ale przejechaliście.
<laughs>
Tak.
To już jest wiele kilometrów za wami i wiele dni za wami. Kiedy zapytałam o to, co było najtrudniejsze, to widzę, że u Gosi pojawiły się dosłownie łzy w oczach. Ale wiecie co, ja powiem wam, że to jest absolutnie niesamowite i my tutaj się śmiejemy, uśmiechamy się, żartujemy, ale prawda jest taka, że ta podróż jest niewiarygodnie wyczerpująca, nie tylko fizycznie, ale również mentalnie.
<laughs>
Jak sobie radzicie?
Bardzo.
Jak sobie radzicie z tym, żeby utrzymać tą motywację? Bo przecież jest ciężko. Nie macie ochoty po prostu spakować się i wrócić do ciepłego łóżka?
Mamy takie momenty, że jest naprawdę, naprawdę ciężko, ale my właśnie może technicznie się nie przygotowaliśmy przed, ale właśnie mentalnie, psychicznie to bardzo mocno przygotowaliśmy się do tej podróży. Przeprowadziliśmy wiele rozmów. Ja bardzo też głęboko siedzę właśnie w neurobiologii, w neuronauce, więc rozmawialiśmy o tym, czego możemy się spodziewać, co może nam podpowiedzieć nasz umysł w trakcie tej podróży. I tak naprawdę na to wszystko jesteśmy przygotowani i umiemy już odróżnić, że to jest tylko i wyłącznie stres, zmęczenie i nauczyliśmy się już radzić sobie z tym i też właśnie dzięki takim ludziom jak wy, jak tutaj wszyscy grupowicze, którzy nas wspierają, rodzina, Też ci wszyscy ludzie dodają nam właśnie tej motywacji, energii, podnoszą nas, kiedy już jesteśmy tak w tym dołku i to jest właśnie chyba najpiękniejsze w tej całej podróży.
Kochani, ja sobie tak myślę teraz, słuchając was, że to jest, wy może jeszcze tego nie wiecie, ale to jest taka przygoda życia, być może taka, która zmieni wasze życie. Gosia, ty masz 36 lat, nie mówię, że jesteś stara, ale chłopaki mają po 21 lat. Więc to oni są naprawdę na początku takiego dorosłego życia i powiem wam, ja jestem dużo starsza, dwa razy i jeszcze troszkę od was. I jestem przekonana, że takie wyzwanie, taka podróż, gdzie rzeczywiście musicie sobie radzić sami, nie wiecie, co czeka za rogiem. Życie jest takie, jak ta rzeka, Kacper, jak mówisz. Uwierz mi, że życie jest takie, że często musisz wjechać w tą wodę i woda zakręca i nie wiesz, gdzie jedziesz. I wy przeszliście te doświadczenia szczęśliwie, więc myślę, że to będzie miało wpływ na wasze życie. A my, jako słuchacze, my, ci, którzy jesteśmy w tych ciepłych domach, możemy was na pewno wspierać psychicznie, oglądać wasze filmiki, śledzić waszą podróż. Jeżeli ktoś chce, to również może wpłacić na zbiórkę. Podamy link do waszej, może ja teraz puszczę w komentarzu, do waszej grupy 5 AM Heroes, gdzie można śledzić tą waszą drogę. Kochani, no i czego wam życzyć?
Czego możemy życzyć?
Przede wszystkim to chyba właśnie siły, zdrowia i determinacji.
Dokładnie. I tego wam życzymy. Jeszcze wam pokażę komentarze. Karolina pisze, wytrwali, niewiarygodni są i wielkie dzięki im za to, że się nie poddają. Lecą do przodu.
Dziękujemy.
Kochani,
Dziękujemy.
Dziękujemy, Karolina.
dajcie komentarze dla 5 AM Heroes, bo im jest to bardzo, bardzo potrzebne. Proszę, Magdalena, piękni ludzie i piękni serca. Łukasz pisze coś wspaniałego. To zaszczyt was wspierać, wpłacamy 5 AM Heroes. Mają cel do osiągnięcia i nieważna pogoda, ważne, żeby dotrzeć do celu.
Dziękujemy.
Niesamowici ludzie, życzę słoneczka i wytrwałości. I takich komentarzy jest absolutne mnóstwo. Kochani, ja wam bardzo dziękuję, że znaleźliście czas, bo jesteście przecież nie w hotelu, tylko powiedzcie jeszcze chwilę, gdzie wy jesteście dzisiaj, bo jesteście nie w namiocie.
Dziękujemy bardzo.
Jesteśmy na małym gospodarstwie, na bardzo małej wiosce. Tu jest tylko chyba 14 domów, 38 osób mieszka na tej wiosce i dzisiaj pani nam udostępniła pokój tutaj właśnie na małym, wczoraj, tak, na małym gospodarstwie i
Wczoraj, wczoraj, tak.
Czyli spaliście w pokoju, wiem, że to jest Polka, która gdzieś ją znaleźliście jakimiś kanałami na jakiejś grupie.
zaraz ruszamy.
Udostępniła wam pokój, zrobiła wam śniadanie, przyjęła was.
Tak. Tak, tak.
Także dzisiaj mieliście noc suchą, ale zaraz po skończeniu tego live'a ruszacie dalej w podróż. I kochani, życzę wam słońca, życzę wam szerokiej drogi, życzę wam, żeby już tych dentek za bardzo wam dużo nie popękało. Gratuluję wam i tak jak pisze Łukasz, to jest absolutny zaszczyt was wspierać, absolutny zaszczyt o was mówić. Jestem z wami całym sercem. Gratuluję wam pomysłu, wytrwałości, tego, że robicie coś wspaniałego. Kochani, wspierajmy 5 AM Heroes, śledźcie ich podróż, a wam, kochani, życzymy powodzenia. No mam nadzieję, że Koszalin was przywita z jakimiś medalami przynajmniej.
<laughs> No ma nas
<laughs>
Kochani,
przywitać osobiście prezydent miasta. <laughs>
prezydent miasta Koszalina będzie was witał.
Tak, tak, tak.
No to wspaniale, cieszę się, że Koszalin staje na wysokości zadania. Jestem z was dumna, dziękuję wam, jesteście wspaniali. Trzymajcie się, do zobaczenia i szerokiej drogi.
Dziękujemy, Olu.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Pa!
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.